Z mojego pamiętnika. Sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Stałam w tłumie przed bramą Stoczni Gdańskiej, tonącą w kwiatach jak ołtarz podczas majowych maryjnych nabożeństw, kojarzących mi się z barwami i zapachami wspomnień z dzieciństwa. Nie mogłam oderwać oczu od obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej i wizerunku Jana Pawła drugiego. Ich zaskakujący widok w tak nieoczekiwanym miejscu, gdzie spodziewałam się ujrzeć coś zgoła innego, wstrząsnął mną jak burza. Znalazłam się tam przypadkowo, dzięki temu, że wysłano mnie jako korespondentkę na kolejny festiwal piosenki w Sopocie. Trudno powiedzieć, co wówczas mnie bardziej poruszyło. Te dwa wywieszone na bramie obrazy, czy też zdesperowane twarze siedzących na murze robotników, czyniących wrażenie zdecydowanych na walkę na śmierć i życie. Powiało grozą radzieckiej interwencji. Ciarki przechodziły mi po plecach, gdy słuchałam nadawanych przez megafon postulatów. Zbyt wiele żądają, stwierdził z niepokojem jeden ze znajomych, którzy zabrali mnie ze sobą samochodem z Sopotu do Gdańska. Postulaty brzmiały radykalnie jak na owe czasy. Znajomi mieli gazetę, w której pisano, że strajkujący to chuligani i kryminaliści, terroryzujący pragnącą pracować załogę. Masz, przeczytaj sobie, pani redaktor, zwrócił się do mnie uszczypliwie jeden ze znajomych. Zrobiło mi się przykro. Ogarnął wstyd, że jestem dziennikarką. Byłam wzburzona i przerażona, że zostanę odcięta od pozostającego w Katowicach syna, ponieważ w porcie pojawiły się podobno dwa radzieckie okręty wojenne. Postanowiłam natychmiast wracać do Katowic. W redakcji obiegli mnie, oblegli mnie koledzy i koleżanki. Opowiadałam, co widziałam i słyszałam. Wszyscy milczeli, tylko kiwali głowami.
Gdy rozpoczęły się strajki na Śląsku, zabroniono mi, zabroniono nam ruszania się z redakcji. Jedynie kolejnie wyznaczane osoby pisały o, o tych nielicznych zakładach pracy, zakładach, w których nie przerywano pracy. O strajkach nie wspominano. Byłam tym zdruzgotana. Nie chciałam dłużej pracować w takiej prasie. Zabrzmi to paradoksalnie we wspomnieniach dziennikarki z czasów, kiedy królowało hasło prasa kłamie, ale dla mnie najważniejsze zawsze, najważniejsza zawsze była prawda. Częściej, często jej nie znajdowałam, lecz zawsze do niej dążyłam. Niestrudzenie szukano, szukając tych rejonów, w których można było znaleźć chociażby jej namiastkę. Oczywiście i na mnie przyszła kolej uczestnictwa w stwarzaniu fikcyjnej rzeczywistości. Sekretarz redakcji wezwał mnie do siebie. Wiem, że lubisz brać w obronę słabszego. Proponuję ci więc napisanie o którejś z kopalnianych rad zakładowych, ponieważ są one słabiutkie, zawiesił głos. Słabiutkie, dodał z kpiącym uśmiechem. Obiecuję ci, że i tym razem stanę po stronie pokrzywdzonych, odpowiedziałam poważnie. Stosując się do polecenia sekretarza redakcji, pojechałam do kopalni Dymitrow w Bytomiu. Jednak drzwi rady zakładowej, o której miałam pisać, ominęłam z daleka i z biciem serca skierowałam się do Zakładowej Komisji Solidarności. Rozmowa z przewodniczącym i z ciężko przestraszonym, dość zresztą uczciwym, lecz bezsilnym dyrektorem kopalni stanowiła dla mnie wstrząsające przeżycie. Napisałam wówczas reportaż, który nie został o dziwo odrzucony przez redaktora naczelnego. Czynił to czasami, płacił za niektóre artykuły nie nadające się z różnych względów do publikacji. Więcej, nieco później, w momencie kompletnej dezorientacji władz, gdy zmieniono pierwszego sekretarza Wojewódzkiej Organizacji Partyjnej, reportaż opublikowano.
Przyszedł mi wówczas do głowy pewien cytat. Nie trudź się daremnie w służbie niegodnego. Prawdopodobnie pochodził z Pisma Świętego, nie byłam jednak tego pewna. Oparłam na nim wystąpienie na zebraniu dziennikarzy związanym z powstaniem Solidarności, usiłując poruszyć ich sumienia i spowodować przyłączenie się do ruchu. Nie tylko nikt mnie nie poparł, lecz zostałam wręcz wykpiona i ośmieszona. Po kilku potajemnych eskapadach na konspiracyjne zebrania postanowiłam pożegnać się z państwową pracą, prasą, gdyż uprawianie mojej najmniejszej prawdy nie tylko stało się niemożliwe, lecz również nie miało już najmniejszego sensu. Niełatwo było mi podjąć tę decyzję. Strasznie się bałam. Co wieczór rozentuz- rozentuzjazmowana słuchałam do późna w nocy Wolnej Europy. Nie udało mi się zbyt wiele wyłowić poprzez czacki zagłuszania.